Bądź pozdrowiony, Jezu Chryste, Mistrzu nasz. Z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ojciec Niebieski kocha nas teraz i zawsze. Bracia i siostry, bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest pewne. Nierozważnego uczy mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Władco potężny, wierny Boże, w swej dłoni dzierżysz losy świata. Zdobisz poranek blaskiem słońca i dajesz ciepło w dniu połowie. Zgaś płomień gniewu i niezgody, zarzewie waśni i wzburzenia. Daj ciałom zdrowie i wytrwałość. Pokojem obdarz nasze serca. Spraw to, nasz Ojcze miłosierny, w jedności Ducha z Twoim Synem. Chwała niech będzie Trójcy Świętej przez wszystkie wieki nieskończone. Amen. Wszechmogący Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską, aby każde nasze działanie od Ciebie brało początek i w Tobie znajdowało dopełnienie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Niechaj Duch Święty nauczy nas dzisiaj pełnić Twoją wolę. I niech Twa mądrość zawsze nas prowadzi. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Stwórco Wszechświata, otaczaj nas opieką i chroń w swojej dobroci. Duchu Święty, coś równy w bóstwie Ojcu z Synem, przyjdź i napełnij nasze serca ożywczym światłem swojej łaski. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Dziękuję, drogi bracie i droga siostro, że jesteś ze mną w tej przestrzeni Bożej, w której króluje modlitwa i uwielbienie Trójcy Świętej. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.